O tym fortepianie zrobiło się głośno jakieś dwa lata temu, kiedy to ówczesny jeszcze uczeń pierwszego L O w Koninie zachwycił się zabytkowym Bechsteinem i postanowił przywrócić jego dawne brzmienie.
Niestety mm, sytuacja związana z, z pandemią trochę spowolniła pracę zrzutki, natomiast zrzutka kończy się już w lipcu. Mogę już powiedzieć, że chyba nie pragniemy jej przedłużać, natomiast będziemy szukać innych form finansowania remontu, remontu fortepianu. Wydaje mi się też, że jeżeli projekt, który przygotowali uczniowie, zostanie wdrożony w, w życie, no to zyski z tego będą przeznaczone na działalność statutową stowarzyszenia.
Aktualnie na renowację instrumentu brakuje dwadzieścia tysięcy złotych.
Cały czas, jak powiedziałem, zbieramy środki niezbędne na, do, na renowację tego, tego fortepianu. Mamy już blisko połowę potrzebnej kwoty, czyli blisko dwudziestu tysięcy. Cały czas niestety po-, potrzebna jest ta druga <laughs> połowa i, i tutaj wszystkich zachęcamy do tego, żeby zaglądali na Facebooka Koniński Bechstein albo na Facebooka Stowarzyszenia Absolwentów i Sympatyków Pierwszego L O. Tam cały czas cyklicznie przypominamy o zbiórce, która nadal trwa. I oczywiście liczymy też być może na jakiegoś sponsora, który nam jednym rzutem, jednym strzałem tę brakującą kwotę dla dobra młodzieży, dla dobra szkoły podrzuci.
Przypomnijmy, fortepian narodził się w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w berlińskiej fabryce Bechsteina. Do dziś nie wiadomo dokładnie, jak trafił do Konina i stanął w licealnej auli, służąc uczniom i gościom do gry, ale i wykonywania najrozmaitszych utworów podczas szkolnych uroczystości czy organizowanych koncertów.
Przede wszystkim gruntownego remontu, zarówno jeśli chodzi o warstwę zewnętrzną, czyli, czyli pudło rezonansowe, klawisze, jak i tego, co jest w środku, chociaż akurat tam stan jest troszeczkę lepszy niż to widać na przykład na zdjęciach.
Zabytkowy Bechstein to perełka pierwszego liceum. Jak podkreśla dyrektor szkoły, istotnym jest, żeby aula nie była tylko szkolną aulą, ale też salą koncertową i miejscem, gdzie odbywają się wydarzenia kulturalne.
Bardzo się cieszę, że to ten przepiękny fortepian będzie odrestaurowany. Taką mam cały czas nadzieję i myślę, że jesteśmy coraz bliżej. Kiedy przyszłam w dwa tysiące szesnastym roku do szkoły i objęłam stanowisko dyrektora szkoły sama jako wykształcenie muzyczne i muzyk, kiedy zobaczyłam ten fortepian, to aż serce mnie zabolało, że jest w takim stanie. Więc myślę, że siła w działaniu i uda nam się to wszystko zrealizować.
Koniński Bechstein zawsze był i jeszcze jest, ale teraz potrzebuje wsparcia ludzi dobrego serca.